Szczęść Boże, cześć! Tutaj ojciec Przemek Gwadera z pięknego sanktuarium Matki Bożej w Świętej Lipce na Mazurach. Przede wszystkim chcę dzisiaj powitać wszystkich nowych widzów na kanale. Od ostatniego tygodnia przycisk subskrybuj kliknęło ponad 1000 osób, czyli 10 razy tyle, ile jest mieszkańców w Świętej Lipce. Bardzo się cieszę, że będę mógł mówić tutaj na tym kanale do każdego i każdej z Was. I mam nadzieję, że znajdziecie tutaj wiele interesujących treści i inspiracji do znajdowania tego, co pomaga nam żyć w szczęśliwych, głębokich relacjach z Bogiem, z drugim człowiekiem i z samymi sobą. I chcę wam powiedzieć, że poczułem się obdarowany waszym czasem i waszą uwagą. Mój współbrat Grzegorz Ginter lubi powtarzać, że największym darem, jaki człowiek może dać drugiemu człowiekowi, jest właśnie jego czas i uważność, bo nasz czas to jest wszystko, co mamy. On jest ograniczony, jesteśmy śmiertelnymi istotami, dlatego nasz czas jest tak bardzo cenny. Ale wierzę w to, że również Bóg obdarowuje nas właśnie czasem i uważnością. On ma dla nas cały czas, jest nieograniczony. W każdym momencie możemy się do Niego zwrócić i zawsze ma na nas zwróconą swoją życzliwą uwagę. Zawsze jest obecny przy nas i gotów, żeby nas wysłuchać. I możemy Mu mówić o wszystkim, albo możemy po prostu przed Nim być. Być sobą, wyrażać się całym sobą i pozwalać Jemu na to, żeby przyjmował nas całych. I w tym ostatnim tygodniu, czując się właśnie tak przyjęty i usłyszany przez was, zapragnąłem, żeby się jakoś zatroszczyć o tych z was, którzy jesteście tutaj od niedawna albo w ogóle po raz pierwszy. I opowiedzieć wam o tym, co możecie znaleźć na tym kanale. Zrobić wam takie wprowadzenie. Dla tych z was, którzy jesteście tutaj od początku, to może być takie wspólne spojrzenie wstecz na drogę, którą razem przeszliśmy. Zacznijmy może od prehistorii tego kanału, czyli od kleryka, albo jak to się mówi w języku jezuickim, scholastyka Przema Gwadery, który tworzył na Pogłębiarce. Seria Przekop, gdzie przekopywałem się przez internet w poszukiwaniu odpowiedzi na dylematy związane z wiarą. Druga seria z tamtego czasu, Na drogach modlitwy, seria, w której dzielę się moim doświadczeniem spotkania z Bogiem w różnych formach modlitwy. I tak sobie teraz uświadamiam, że chyba ze wszystkich serii, które dotychczas nagrałem, z tej jestem najbardziej zadowolony. Bo oprócz tego, że jest inspiracją do modlitwy, dla mnie cały czas te treści, którymi się tam dzieliłem, są inspirujące. To jeszcze jest ładnie nagrana, w leśnej scenerii, więc miło się to ogląda.
Po zakończeniu serii Na drogach modlitwy przez kilka lat nie nagrywałem, bo miałem inne zajęcia, m.in. studia. Wróciłem w marcu 2021 roku, 3 lata temu, zakładając kanał Duchowość Cielesności. Adresowany on jest do wszystkich tych, którzy wierzą, że Bóg kocha nie tylko nasze dusze, ale też i ciała i psychikę, bo sam je stworzył z miłości do nas. Pierwsza seria na tym kanale nosi dość niefortunny tytuł Pożyteczne Słowo. Dlaczego niefortunny? No dlatego, że zupełnie nie o słowa tutaj chodzi, tylko o doświadczenie. Zapraszam w niej do tego, żeby pozwolić sobie na nowe doświadczenie spotkania z Bogiem. Nie w modlitwie wspólnej, nie w modlitwie myślnej, ale w prostym trwaniu przed Bogiem i zauważaniu tego, co się w nas wydarza w tym spotkaniu, w tym byciu w Bożej obecności, w ciszy. Na początku dysponowałem tylko kamerką internetową, więc jakość obrazu nie była powalająca, ale uznałem, że liczy się treść, a obraz jakoś mi wybaczycie. Druga seria na kanale nosi tytuł Celibat dla nieustępliwych i dzielę się w niej moim doświadczeniem życia w celibacie. Zacząłem ją nagrywać tak naprawdę dla siebie, żeby sobie ponazywać, poukładać, poprzypominać różne rzeczy. I myślałem, że odbiorcami będą głównie osoby, które tak jak ja ślubowały celibat, czyli osoby zakonne albo księża. Ale szybko uzmysłowiłem sobie, że osób, które de facto żyją w celibacie, jest dużo więcej. Na przykład, gdy komuś rozpadł się związek i nie da się stwierdzić nieważności, albo z innych względów ta osoba nie chce wchodzić w kolejne związki, to de facto żyje wtedy w celibacie. Przy okazji tej serii miałem okazję wejść w wiele głębokich i szczerych wymian z wami, którzy jesteście po tej drugiej stronie i wysyłacie maile. Wiele dostałem takich maili ze szczerymi, głębokimi świadectwami, które mocno mnie poruszyły i które do dzisiaj pamiętam. Największym zainteresowaniem z całej tej serii cieszyły się chyba odcinki 6, 7 i 8, czyli te, w których dzielę się, w jaki sposób ja uczyłem się akceptować własną seksualność i jak staram się sobie radzić z napięciami seksualnymi. Czyli z jednej strony coś, co jest tematem tabu, szczególnie w kręgach chrześcijańskich, a z drugiej jest to coś, z czym się wszyscy zmagamy, więc myślę, że warto o tym rozmawiać. Ta seria nie została oficjalnie zakończona, więc mam nadzieję, że jeszcze kiedyś do niej wrócę. Tym bardziej, że celibat jest tematem na czasie. Wiele osób kwestionuje w ogóle potrzebę celibatu w kościele. Ja akurat z mojego celibatu jestem bardzo zadowolony, widzę jego sens, więc chętnie będę dalej o tym mówił. Trzecia, większa seria na kanale to Listopad bez przemocy. Seria zrealizowana we współpracy z Pogłębiarką, z pięknymi grafikami Elwiry Ginalskiej z Modlitwy w drodze. Jest to wprowadzenie w codzienną praktykę modlitwy empatycznego rachunku sumienia, czyli modlitwy inspirowanej duchowością ignacjańską oraz porozumieniem bez przemocy Marshalla Rosenberga. I tą serię też uważam za jedną z moich najbardziej udanych. Też bardzo dobrze wspominam czas tworzenia tej serii.
Bo to, co jakoś w sobie przeżywałem na modlitwie, odkrywałem i potem nagrywałem, mówiąc do was, samego mnie rozpalało i ożywiało duchowo. Więc z całego serca ją wam polecam. Znajdziecie ją tutaj na kanale, w playliście, albo jeżeli macie wgraną na smartfona aplikację Pogłębiarki, to znajdziecie ją pod zakładką kursy. Potem rok 2022 i premiera książki Duchowość, intymność i seksualność, którą przetłumaczyłem i wydałem w wydawnictwie WAM. Ta książka wywarła duży wpływ na moje życie. Przede wszystkim pomogła mi zrozumieć, że samotność, relacje, uczucia, które się rodzą w relacjach, to są tematy, na które warto rozmawiać, dlatego że jak otwieramy się ze swoim doświadczeniem przed drugim człowiekiem i przyjmujemy drugiego człowieka z jego doświadczeniem, to możemy w tych naszych doświadczeniach odkryć coś głębszego, głębszy Boży sens i możemy też zacząć lepiej rozumieć samych siebie i innych ludzi. W serii filmików związanych z tą książką dzieliłem się własnymi doświadczeniami, a was, moich widzów, zapraszałem do tego, żebyście dzielili się swoimi w komentarzach albo w mailach pisanych do mnie. Kolejna seria na kanale to Czy to normalne? W ramach tej serii robiłem anonimowe ankiety, w których odpowiadaliście na pytania, a potem ja niektóre z waszych odpowiedzi czytałem, dzieląc się też własnym doświadczeniem. Pytania dotyczyły intymnych rzeczy, na które ciężko jest tak rozmawiać twarzą w twarz. Na przykład, czy akceptuję wygląd mojego ciała? Czy lubię się przytulać? W jakich sytuacjach tak, w jakich nie? Jak przeżywam spowiadanie się z szóstego przykazania? Bardzo fajna seria, ale dla mnie też była, szczerze mówiąc, mega pracochłonna, bo odpowiedzi przychodziło dużo i dużo czasu zajmowało mi ich czytanie, ale też czuję się ubogacony tym, jak mogłem was poznać dzięki tym odpowiedziom. Potem nagrałem film zatytułowany Kryzys jako nieodzowny element każdej drogi powołania. I po tym filmie uświadomiłem sobie, że nie wystarczy, że ja będę mądrze mówił do kamery o tym, jak ważny jest kryzys, jak dobrze jest pozwolić sobie na przeżycie kryzysu w ramach swojej drogi powołania, ale że potrzebuję sam pozwolić sobie na przeżycie kryzysu, dać sobie na to czas i przestrzeń. Dlatego też od tego filmu kolejne filmiki zaczęły się pojawiać dosyć nieregularnie, raczej w większych odstępach czasu. Przy okazji Wielkiego Postu rok temu pojawiła się krótka seria o praktyce uważności i o ascezie. Też bardzo fajna, bardzo ją wam polecam. Potem pojawił się jeszcze jeden bardzo fajny filmik o życiu i o tym, żeby go nie próbować tak ogarniać za wszelką cenę, ale żeby pozwolić sobie na taki przepływ Bożego życia, które jest w nas i które pragnie się udzielać innym przez nas. A po tym filmiku było pół roku przerwy. I po tej przerwie jesteśmy z powrotem w lutym 2024, trzyodcinkowa seria o posłuszeństwie woli Bożej. YouTube'owy algorytm postanowił tę miniaturkę ze znakiem zapytania wyświetlić dziesiątkom tysięcy ludzi na stronie głównej YouTube'a. Wam, którzy widzieliście ten odcinek, jak wierzę, Duch Święty podpowiedział, żeby kliknąć tę miniaturkę, posłuchaliście i jesteście tutaj.
I co teraz się będzie działo dalej z tym kanałem? Otóż przez te pół roku, jak mnie tutaj nie było, udało mi się napisać książkę. Książka nosi tytuł, jak widzicie, Medytacje dla przebodźcowanych. Jej premiera będzie za miesiąc, 3 kwietnia. Wyjdzie w wersji papierowej, w e-booku i w audiobooku. W następnych odcinkach uchylę trochę rąbka tajemnicy co do treści tej książki i podzielę się też trochę moim doświadczeniem odkrywania Bożej ożywczej i podtrzymującej obecności pośród przemęczenia i przebodźcowania. Następny filmik będzie o tym, co to w ogóle jest przebodźcowanie i w jaki sposób może ono wpływać na naszą relację z Bogiem. Ukaże się on za 2 tygodnie, bo w przyszłym tygodniu mam urlop. A w związku z publikacją tej książki mam dla Was konkurs, w którym będzie można wygrać jej egzemplarz z dedykacją od autora. Pytania konkursowe będą dwa, jedno będzie proste, drugie będzie trudne. Pierwsze pytanie brzmi, ile ważył zbudowany w latach 90. telefon komórkowy uważany dziś za pierwowzór współczesnego smartfona? Tutaj nie powinno być problemów, bo te informacje są w internecie. Drugie pytanie będzie nieco trudniejsze, a jest związane z takim sformułowaniem, które pojawiło się w 2017 roku w internecie, sformułowaniem rozum i godność człowieka, w skrócie RIGCZ. I pytanie brzmi, w jakim dokumencie opublikowanym zdecydowanie przed erą internetu i smartfonów pojawia się to sformułowanie rozum i godność człowieka? Trudność polega na tym, że dziś w obiegu jest uwspółcześniona wersja tego dokumentu, gdzie sformułowanie rozum i godność człowieka zostało trochę zmienione, żeby nie brzmiało tak archaicznie. Więc żeby znaleźć to konkretne sformułowanie, trzeba sięgnąć do pierwszej wersji tego dokumentu. Ja znalazłem go przypadkiem w naszej zakonnej bibliotece. Więc nie ukrywam, że to jest konkurs dla bardzo dociekliwych, ale nagroda jest tylko jedna, więc trzeba się trochę postarać, żeby ją zdobyć. Jeżeli do najbliższego odcinka, czyli przez najbliższe 2 tygodnie, nikt nie przyśle prawidłowej odpowiedzi, to ja dam trochę wskazówek takich naprowadzających, gdzie szukać tego dokumentu. A jak ktoś go znajdzie, to niech wyśle odpowiedź na obydwa pytania na adres przemyslaw.gwadera@jezuici.pl. Zwycięzcą będzie pierwsza osoba, która nadeśle prawidłową odpowiedź. To tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za Wasz czas i za Waszą uwagę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Cześć.